Dzień dobry Państwu, mamy dzisiaj 13 grudnia 2023 rok. Jest to rocznica wprowadzenia stanu wojennego. Rozmawiam właśnie w tej chwili z panem Andrzejem Szostkiem, zamieszkałym w Lubowidzu, który w tych strajkach wcześniej uczestniczył, a później był, pamięta stan wojenny. Powiedz, Andrzej, z perspektywy czasu, jak ty określasz ten stan wojenny? To była data tragiczna dla Polski, czy może nie tragiczna, bo niektórzy mówią, że dzięki temu, że Jaruzelski wprowadził stan wojenny, to tylko zginęło raptem 100 osób. Tylko, tak niektórzy mówią. Jak ty na to patrzysz?
Tak, no niewątpliwie to jest tragiczna data i każdy patriota, każdy Polak z ubolewaniem wspomina tę datę, te chwile, które wtedy targały Polską niepewności, problemów. Niewielu ludzi już z tamtych czasów pamięta to i potrafi docenić, jak wielki wysiłek to był ludzi związanych z Solidarnością, którzy stawili wtedy opór poprzez początkowo strajki, a później wprowadzenie stanu wojennego i również kontynuowanie takiego oporu społecznego. Pamiętam może chronologicznie trochę historii. Początek 12, 13. Więc zaraz na początku grudnia do Polski przyleciał Wiktor Kulikow, to był ówczesny marszałek Związku Radzieckiego, który był naczelnym Paktu Warszawskiego, tak.
Naczelnym wodzem Paktu Warszawskiego.
Tak, i spotkali się z Jaruzelskim w Warszawie i prawdopodobnie wtedy zostały ustalone już końcowe terminy, bo jako tako stan był planowany praktycznie od początku, jak żeśmy zaczęli strajki w 80 roku w sierpniu. Już początek po podpisaniu porozumień sierpniowych, już wtedy W Moskwie były prowadzone zakulisowe rozmowy, jak zdławić ten bunt ludzi niepokornych w Polsce tutaj.
Opozycja demokratyczna.
Tak, tą opozycję, tak, jak ją zdławić, jak ich podejść. I było, z historii już wiemy, że było planowane kilka już terminów wprowadzenia czy zdławienia tego buntu naszego, ale w sumie dopiero wiadomo, jaka była chronologia. Solidarność powstała, została zarejestrowana, działała oficjalnie, ale raptem w wyniku braku na rynku spożywczym materiałów spożywczych, produktów, zaczęła wzrastać niechęć już, tym bardziej, że poczuliśmy ten zew wolności i wiedzieliśmy, ludzie już zaczęli wyjeżdżać na zachód i wiedzieli, jak się żyje.
Tak, takie było hasło kiedyś popularne właśnie w tym, nie ma wolności bez Solidarności, tak?
No tak, to już było po tym, jak Solidarność, trwał Festiwal Solidarności, czyli od momentu, jak podpisanie zostały porozumienia sierpniowe i do momentu wprowadzenia stanu wojennego. Te kilkanaście miesięcy to był tak zwany Festiwal Solidarności. To był powiew autentycznie wolności, tego wiatru, jak to kiedyś określiłem, od morza. No, ludzie poczuli się wolni. I właśnie wracając do grudnia, do tego tragicznego okresu, tak, 12-13, z 12 na 13.
13 grudnia.
W Gdańsku wtedy właśnie zbierała się Komisja Krajowa Solidarności, która obradowała i zjechali się praktycznie z całej Polski przedstawiciele, którzy brali udział w posiedzeniu tej komisji i byli rozlokowani w sumie na wybrzeżu w dwóch takich hotelach. W hotelu Monopol, który znajdował się w Gdańsku, na dworca, i w Grand Hotelu w Sopocie. I to praktycznie, ja uważam, to było czynnikiem takim decydującym, bo przyspieszającym, bo znano już ten termin i wtedy została pewnie między innymi podjęta ta akcja, dlatego że w jednym miejscu na wybrzeżu było Lokalizacja wszystkich członków, decydentów wtedy, którzy naprawdę zajmowali główne takie pozycje w Komisji Krajowej. I właśnie została podjęta ta decyzja, zostały uruchomione wielkie środki wojskowe, milicyjne.
Oczywiście rozumiem, że należysz do Solidarności, tak?
No, to jest znaczek Solidarności, który właśnie oryginalny z tamtych lat, w 80 roku, jak zapisałem się do Solidarności, właśnie podpisując deklarację, ten znaczek otrzymałem i to jest dla mnie
Oryginalny? Cenna pamiątka.
symbol. To jest symbol, tak, tak, tak. Wiele przeżył ten znaczek, musiałem go ukrywać, że tak powiem, bo jak mieszkałem w Gdańsku wtedy na takiej kwaterze pracowniczej i wiadomo, człowiek się już po wprowadzeniu stanu wojennego, tym bardziej właśnie wtedy obawiał się nalotów ówczesnej milicji czy służby bezpieczeństwa. Po prostu inwigilacja była tak permanentna, że no, trzeba było się spodziewać wszystkiego. Tym bardziej, że zostały wprowadzone obostrzenia w związku z wprowadzeniem stanu wojennego, czyli zostały zdelegalizowane wszelkie organizacje, no Solidarność to przede wszystkim, ale organizacje różne zostały zabronione, została wprowadzona godzina milicyjna, poza tym ograniczenia w przemieszczaniu się, nie można było jechać od tak sobie, dokładnie nie można było sobie jechać gdziekolwiek, no chociażby do innego <laughs> czy miasta, czy województwa.
Trzeba było mieć przepustkę.
Nie było takiej możliwości. Ludzie młodzi tutaj teraz niech słuchają, bo czym jest wolność? I przecież my o tę wolność żeśmy walczyli i gdy nam ją zabrano w 1981 roku, to był dla nas szok.
Walczyli.
Poza tym stan wojenny zastał mnie, to była niedziela. Mieszkałem w Gdańsku.
Nie było teleranka już wtedy.
Nie było.
A powiedz, kiedy dowiedzieliście się o tym stanie wojennym?
Mieszkałem.
Już wcześniej były jakieś przecieki, czy jak się obudziliście rano?
Nie, nie było. Nie, no my, szeregowi członkowie Solidarności, w ogóle ludzie Trójmiasta, Może tam się ktoś obawiał, bo kiedyś to historia oceni, ale w sumie to było totalne zaskoczenie. I jak mieszkałem wtedy w Brzeźnie, w Gdańsku Brzeźnie, i żeśmy rano się zbudzili i jak włączyłem telewizor, to nie mogłem uwierzyć w to, co widzę. A niestety, pierwsze co to słowo Jaruzelskiego.
No i co, wtedy nie poszliście do pracy, jak to było?
Nie, no, to była niedziela, 13, tak, to była niedziela, z soboty na niedzielę, z 12 na 13, tak.
A, niedziela była, tak. Pewnie
Czyli żeśmy
dzień nie był przypadkowo dobrany. Niedziela.
po pierwszym takim szoku, który żeśmy ujrzeli, zorganizowaliśmy się. Mieszkam u takiego pana, który był na poczcie pracował. Pracował na poczcie, miał pojazd sprawny i żeśmy udali się do Gdańska Wrzeszcza z Brzeźna właśnie. I tam żeśmy zobaczyli całe tabuny milicji i wojska sznurkami. Po jednej stronie szli właśnie w szeregu wojsko, po 10, po 15 osób, jeden za drugim, a po drugiej stronie milicjanci.
I co wtedy pomyślałeś?
Ormowcy w sumie.
Co wtedy pomyślałeś, jak zobaczyłeś te tabuny wojska milicji?
No totalnie to, co zobaczyłem, to łezka wokół, bo wiedziałem, że to już jest kres demokracji, o którą żeśmy tak walczyli w 80 roku. I że coś stało się złego. Nie byliśmy świadomi jeszcze, jakie będą dalsze kroki poczynania, ale wiedzieliśmy, że coś złego się stało, że to zatrzyma nas jako społeczeństwo. I cóż, wtedy właśnie to był już nazajutrz poniedziałek. Ja osobiście tak to widzę. Pojechałem do pracy, jak zresztą wszyscy stoczniowcy, ale wcześniej może powiem, co się działo w stoczni. Jak z 12 na 13 wprowadzono ten stan wojenny, zaaresztowano, internowano wszystkich działaczy i ludzi związanych z Solidarnością.
Dużo twoich znajomych było internowanych?
Tak, było kolegów moich, którzy pracowali razem ze mną, którzy uczyli się razem ze mną w stoczni, w przystoczniowej szkole, w technice budowy okrętów. Zostali niestety internowani. Nie Z niektórymi mam kontakt do dziś, ale niektórych po prostu nie udało mi się odszukać. Koleje losu takie. Poza tym czas, który wtedy był tragiczny dla nas wszystkich, zatrzymał nie tylko gospodarkę i demokrację, ale w ludziach coś pękło. Zaczęło się ludziom autentycznie strach taki się pojawił, bo nie znali od tej strony władzy <laughs> ówczesnej, że tak postąpi. Były, owszem, były jakieś tam esbeckie aresztowania, prowokacje, ale że tak ordynarnie wprowadzając wojsko, które ma stać na straży praworządności, nie byliśmy na to przygotowani. W każdym razie stocznia została zmilitaryzowana, czyli stała się zakładem militarnym i to niosło za sobą obostrzenia. No, trzeba było się stosować jak gdyby, tak jak w wojsku, do rozkazów, włącznie do kary śmierci. Takie były wtedy czasy. W każdym razie sprawa,
Ten stan wojenny wprowadzony w stoczni w całej Polsce zbiegł się z rocznicą wtedy wydarzeń grudniowych 70 roku, prawda to?
to znaczy <clears throat> rocznica grudnia 70 to był 16, tak, to był 16 grudnia, 81 rok, ale rok wcześniej, w 80 roku, była 10. rocznica oddania budowy pięknej pomnika poległych stoczniowców. 10. rocznica, bo jednym z postulatów Solidarności, właśnie strajku Solidarności w stoczni było wybudowanie pomnika poległym stoczniowcom wtedy w 70 roku. Powstał Komitet Założycielski Społeczny Budowy Pomnika. Zbierano praktycznie we wszystkich zakładach w całym Trójmieście środki na zakup potrzebnych materiałów. I tak też się stało. Przewodniczącym tego Komitetu Budowy był Henryk Lenarciak, który w 70 roku uczestniczył w tym strajku. Także pomnik został wzniesiony właśnie w 10. rocznicę, dokładnie 16 grudnia. Tak ciekawostki, mam kilka zdjęć, które wtedy były zrobione przez mojego dobrego przyjaciela i kolegę Grzesia Schreidera z Gdańska.
Z Polski. Andrzej i Grzegorz.
Pozdrawiamy serdecznie, Grzesik i Andrzej.
który notabene był właśnie internowany. SB zajął mu jego wielki zbiór, kilka tysięcy zdjęć, bo miano go na oku już wcześniej.
Dokumentował wydarzenia, tak?
Tak, dokumentował wydarzenia. Razem żeśmy chodzili po stoczni, po takich właśnie zaułkach Trójmiasta i dokumentował to, że dla potomnych to było, zostało tylko mały odsetek zdjęć, które ja otrzymałem od niego w prezencie, a resztę właśnie włamano się do jego właśnie cieni, do ich podwoi i po prostu mu zarekwirowałem to. Po prostu zostało to utracone bezpowrotnie.
Czy została tylko cząstka tego, co zrobił tych zdjęć?
Oj, bardzo mała cząstka, tak. Ale tu chcę powiedzieć o tym moim właśnie koledze, który był internowany w Strzebielinku. Do Strzebelinka go wtedy zabrano. Jest na to dokument pod właśnie filmem udostępnię właśnie zdjęcie, które mam razem z nim właśnie teraz, bo dla ciekawostki powiem, że spotkałem się z nim po latach, po 30 kilku latach, żeśmy powspominali i dopiero się dowiedziałem, że właśnie był internowany i jako dowód internowania przysłał mi swoje takie zaświadczenie z IPN-u o internowaniu. To na pewno to będzie ciekawostka. Mam jego zgodę na publikację, rozmawiałem z nim. Ucieszy się, że powspominam o tych czasach, bo jak mówię, niewielu już zostało, którzy pamiętają tamte czasy i to będzie taki wkład i wspomnienie takie o tamtych ludziach.
Właśnie takie wspomnienia są istotne, bo tych ludzi jest coraz mniej, którzy pamiętają, umierają, wiadomo, czas postępuje, już coraz mniej takich osób jak ty jest, które pamiętają tamte czasy. I za ileś tam lat taki materiał, który teraz nagrywamy, będzie cenny dla historyków i dla pasjonatów historii.
Cieszę się i dziękuję Ci, że mogłem uczestniczyć w tym tutaj wydarzeniu, bo zdaję sobie sprawę, dzisiaj jesteśmy, jutro nas nie ma. Sam wiesz, może dla ciekawostki powiem, proszę Państwa, żeśmy tutaj ze Sławkiem spotkali się w szpitalu neurologicznym. Obydwoje jesteśmy po udarze. Także mamy tę świadomość, że czas, który mamy, jest ograniczony. I
Może o tych zdjęciach jeszcze trochę powiesz, co? To naszym widzom.
tak, to jest zdjęcie zrobione przez Grzesia Schreidera nazajutrz po w 80. roku, w 10. rocznicę oddania pomnika.
Widać tutaj kwiaty.
To później zrobimy skan i pokażemy lepiej.
Tak. Tu jest następny, na którym ja jestem widoczny właśnie przy pomniku. Następnie <laughs> a taka papacha ruska, tak można powiedzieć, tak.
O, w tej czapce.
A tu jest już sam pomnik, piękny pomnik. Polecam wszystkim, którzy będą kiedyś w Gdańsku, żeby tam iść i oddać hołd, zanieść kwiaty, bo ludzie przelewali krew za te chwile, które teraz możemy się cieszyć. No, jeszcze tutaj tak. Może wspomnę jeszcze tutaj o takiej frazie, która jest bardzo cenna, taka dla mnie, odnośnie wspomnień, wypisana na tym właśnie pięknym pomniku w Gdańsku, monumencie o ludziach. Tam jest napisane w ten sposób: oddali życie, abyś ty mógł żyć godnie. I to rzeczywiście jest cała esencja.
Tak, całe motto tego wszystkiego.
To znaczy, chciałbym jeszcze dodać, jaka była sytuacja w trakcie już pacyfikacji stoczni.
To proszę, proszę.
W momencie, gdy żeśmy w poniedziałek poszli do pracy 14 grudnia, od razu wiedzieliśmy, że będzie strajk. I to strajk okupacyjny został ogłoszony od razu na wieść właśnie o tym stanie wojennym. Ogólnie zaczęło strajk okupacyjny około 200 zakładów. I takich większych zakładów, te, które się wtedy liczyły, gdzie było kilka, kilkanaście tysięcy ludzi. Stocznia miała wtedy około 16 tysięcy ludzi, czyli była, można powiedzieć, takim, tak, ale można było zorganizować właśnie wśród tych ludzi protesty.
Molochem.
I właśnie został ogłoszony strajk okupacyjny. Brama została zamknięta i zostały nam godziny wyczekiwania, wejdą lub nie wejdą. Stocznia była otoczona wokół stoczni. Zostały wprowadzone szczególne takie warunki. Pełno czołgów, pełno BRDM, Topazy, BWP.
Milicyjne wozy kordonem zostało otoczone, a my w środku zamknięci, bo został ogłoszony strajk okupacyjny. Przewodniczącym komitetu strajkowego wtedy, w te grudniowe dni, został wybrany Alojzy Szablewski. Człowiek o wielkiej charyzmie, uczestnik Powstania Warszawskiego, pracownik Biura Konstrukcyjnego Stoczni Gdańskiej. I on po prostu potrafi pokierować. Zaufaliśmy mu jako załoga. Byliśmy wtedy tak podminowani. Z godziny na godzinę było pełno takich w radiowęźle komunikatów, no, które mówiły, że wesoło nie będzie, że trzeba przygotować się na wszystko. I godzina na godzinę 21 został wyznaczony na stołówce głównej stoczni przy bramie numer 2, że będzie msza święta odprawiana wtedy bodajże przez Jankowska albo Sroka. Tak. I wtedy właśnie została odprawiona msza, zostało nam udzielone takie błogosławieństwo i udaliśmy się do miejsca, gdzie mogliśmy jakoś trochę się zdrzemnąć, bo to już była noc, w sumie dochodziła 11. I raptem około pierwszej w nocy zbudzono nas. Wpadł ktoś na szatnię, bo żeśmy na szatni wtedy na szatniach, na łazienkach spali, że jednak weszli. I weszło wojsko i weszła milicja na teren stoczni. Została rozjechana brama główna, właśnie brama numer 2 przy pomniku. Wjechały czołgi w ilości około 30 czołgów wjechało na teren stoczni. Zostały na prawo, na lewo, bo muszę powiedzieć, że jeszcze pod bramą były, zastawiona brama była takimi platformami. Lecz to nie było problem. Na prawo, na lewo wjechali. Na wprost pojechali na wyspę Ostrów, gdzie był mój wydział C1. I tam przez most pontonowy <clears throat> zaczęła się pacyfikacja stoczni.
Czyli ormowcy, zomowcy zaczęli wyłapywać nas stoczniowców i po prostu aresztować. Mieliśmy polecenie od naszego przewodniczącego Sobeckiego pana, żeby stawiać bierny opór, żeby nie polała się krew, żeby nie było roku 70. I wtedy właśnie zostaliśmy wyłapani poprzez te służby i do biura przepustek żeśmy takim kordonem stworzonym przez milicjantów, żeśmy do biura przepustek, żeśmy zdawali przepustki, zapisywali każdego i do domu. No, żeśmy szli ze spuszczonymi głowami, bo to była tragedia dla nas stoczniowców. Tym bardziej, że wcześniej poczuliśmy trochę oddechu i to była tragedia w ogóle dla mieszkańców Trójmiasta.
Wspomniałeś o mszy świętej. Jakie znaczenie wtedy miała parafia świętej Brygidy dla was, stoczniowców?
Parafia Świętej Brygidy to dla nas była perełka. Tam żeśmy, to była nasza parafia rodzima. Tam żeśmy już po strajkach żeśmy chodzili po pracy, żeby się modlić i jak się dowiedzieliśmy, że wszystko w tej chwili zostało nam zabrane, to było dla nas niesamowite wydarzenie. Tragedia wprost. Ile ludzi wtedy zostało odsuniętych na takie na pobocze po prostu, albo wręcz odizolowanych od społeczeństwa. Ojcowie od rodzin. Wyobraźcie sobie teraz, że zostaje wam zabrany tata, czy brat, czy ktokolwiek, no, znajomy, sąsiad. No to była tragedia dla wszystkich. No i te obostrzenia stanu wojennego, nie wolno było się przemieszczać. Ja dopiero po Nowym Roku przyjechałem, odwiedziłem rodzinę, bo na Wigilię nie było szans, żeby wyjechać. Przecież był wprowadzony stan wojenny i był zakaz przemieszczania się w ogóle. Także smutna to była nasza pierwsza Wigilia wtedy, w 1981 roku. Niech te czasy już nigdy nie wrócą i chciałbym, żeby pasjonaci historii Trochę sobie właśnie na ten temat również no jest sporo w tej chwili materiałów. Wtedy nie było komórek, nie było możliwości. Wtedy tylko słuchaliśmy Radia Wolna Europa i ewentualnie Radia Solidarność, które powstało i...
Głos Ameryki z Waszyngtonu wtedy był popularny.
No tak, jeszcze, tak, masz rację, jeszcze Głos Ameryki.
Róża Nowotarska.
O tak, <laughs> widzę, że żyjesz w tamtych czasach, pamiętasz dokładnie.
Pamiętam, bo też słuchałem Głosu Ameryki z Waszyngtonu zawsze u dziadka.
Tak to było. Właśnie.
I zagłuszanie było tego.
Brzęczki, buczki takie, tak.
Brzeczki, takie buczki.
No cóż.
Ale jeszcze doleciało, no to jakoś do Polski latywało.
Tym nagraniem chciałbym oddać hołd ludziom wtedy walczącym o prawa i związkowe, o prawa obywatelskie. To nie teraz, tak? Wtedy nie było możliwości, można sobie było wtedy pomarzyć o takich prawach, które teraz mamy. Wierzcie mi, nigdy więcej takiego stanu wojennego u nas w kraju.
No cóż,
Zniweczyło nasze marzenia.
dziękuję za piękne słowa.
Dzięki ci bardzo.